Witam. Chciałbym dzisiaj zaprezentować unboxing gry Call of Duty 4. Kupiłem tę grę zainspirowany moim kuzynem, który też kupił tę grę, tylko tyle, że na Xboxa 360. No to grę już mam rozpakowaną. Dobrze, no zobaczmy, jak to wygląda. To jest Game of the Year Edition. Zawiera dodatkowe mapy do gry w sieci. Gra roku według CD Action. Najlepsza część Call of Duty. Potężna wybuchowa dynamiczna. No. Zobaczmy, jak wygląda w środku. To jest już gra w środku. To jest instrukcja. Wszystko tu jest, instrukcja, chociaż ona jest troszkę mała, więc... ale jest konkretna i wszystko jest w niej opisane. To jest cała instrukcja, miejsce na notatki. To jest <clears throat> płyta. No i mam nadzieję, właśnie będę ją instalował. Mam nadzieję, że da mi wiele radości. No, mam nadzieję. No, dziękuję za